Ziomek, stajemy w kraju odważnych ludzi, tam gdzie orzeł leci, duch wolności budzi. Na ulicach naszych serca wciąż gorące, Polska z krwi i kości, to nasze słońce. Na kamiennych schodkach chwała nasza stoi, husaria w sercach, historia się nie boi. W cieniu wieży mariackiej, dumne kroków ślady, ziemia nasza święta, tak jak matki rady. Nieśmiertelna Polska w sercach nam pulsuje, każdy metr tej ziemi wciąż nas inspiruje. W jedności siła bracia, z krwi i z Boga. Polska wolna będzie, to nasza droga. Pod Czarną Górą, na Mazurach nad Wisłą, słowa nasze echem wciąż po Polsce prysną. Generał Piłsudski, duch nasz w ogniu walki, nie zatrzyma nas nic, gdy my ramię w ramię stali. Krwi przodków rośniemy jak dom wiekopomny, korzenie głębokie w polskiej ziemi domny. Łączy nas tradycja od Witolda do Jana, niech nas rozdzielić nie zdoła żadna rana. Przez burze i nawałnice idziemy jak posłowie, od morza do gór wszędzie nasza krew płynie. Twardzi jak kamienie, hartowani w ogniu, serca polskich wojowników zawsze biją w zgodzie. Nieśmiertelna Polska w sercach nam pulsuje, każdy metr tej ziemi wciąż nas inspiruje. W jedności siła bracia, z krwi i z Boga. Polska wolna będzie, to nasza droga. Nieśmiertelna Polska w sercach nam pulsuje, każdy metr tej ziemi wciąż nas inspiruje. W jedności siła bracia, z krwi i z Boga. Polska wolna będzie, to nasza droga. Nieśmiertelna Polska w sercach nam pulsuje, każdy metr tej ziemi wciąż nas inspiruje. W jedności siła bracia, z krwi i z Boga. Polska wolna będzie, to nasza droga. Pod Czarną Górą, na Mazurach nad Wisłą, słowa nasze echem wciąż po Polsce prysną. Generał Piłsudski, duch nasz w ogniu walki, nie zatrzyma nas nic, gdy my ramię w ramię stali. Z krwi przodków rośniemy jak dom wiekopomny, korzenie głębokie w polskiej ziemi domny. Łączy nas tradycja od Witolda do Jana, niech nas rozdzielić nie zdoła żadna rana, żadna rana.